Jeden z patronów poprosił, żebym obejrzał i skomentował wywiad, który prezydent Francji Emmanuel Macron udzielił TVP Info. No, był to bardzo ciekawy, ciekawy wywiad. Jak ktoś chce się z nim zapoznać, to ten wywiad jest tutaj. Oryginalnie był po francusku. Oddelegowano dziennikarkę do Pałacu Elizejskiego z dobrą francuszczyzną, którą prezydent Macron też skomplementował. Tutaj jest link, ja jeszcze go tutaj zamieszczę pod filmem. No, ciekawe były spostrzeżenia. To znaczy tak, po pierwsze prezydent Macron jest politykiem nakierowanym na przyszłość, więc jego sformułowania dotyczące historii są na zasadzie takiej, nie ma co tego rozgrzebywać, to były inne okoliczności. Bo to jest też w sumie prawda, tak? To znaczy, jeżeli chodzi o przeszłość wspomnianą w tym materiale, to po pierwsze była mowa o traktacie z 1991 roku, w którym to traktacie mówiono o wsparciu, też o pomocy wojskowej, technologicznej dla Polski i współpracy polsko-francuskiej w 1991 roku. I to było blisko związane z tym, że zaraz będzie domykana Unia Europejska, prawda, traktat Maastricht, zaraz później tworzenie Unii Europejskiej, polskie starania i tak dalej. I więc ten układ jest nieco przestarzały, ponieważ on był nakierowany na te starania, żeby Polska weszła do Unii, a teraz jest zagrożenie rosyjskie, inna rzeczywistość, Polska od dawna jest w Unii. Macron mówił, że no dwa razy w ciągu ostatniej dekady dwa razy wzrosły obroty handlowe polsko-francuskie. Francja jest drugim największym inwestorem w Polsce. Polska jest też chyba trzecim, chyba największym partnerem handlowym, czy jakoś tak, czy czwartym, jakoś tak. W związku z tym dla Francji, więc bardzo intensyfikuje się ta wymiana handlowa i w ogóle współpraca gospodarcza, no więc nowy traktat na nowe czasy, no tak, zgadza się. Był też Macron pytany o rok 1939. Macron powiedział i o Jałtę, czy tak, o Jałtę też był pytany, o koniec II wojny światowej. W sprawie Jałty powiedział, że Europejczycy generalnie rzecz biorąc Nie wykazali się dostateczną solidarnością wobec Polski i Europy Wschodniej, jeżeli chodzi o Jałtę, i nazwał Jałtę rodzajem zdrady. Od razu mówię, że pamiętajcie, że kraje zachodnie ze sobą też konkurują, a Francja Polski w Jałcie nie zdradziła, jeżeli w ogóle nazwać Jałtę zdradą. Ja jestem raczej zwolennikiem tezy tego dziennikarza z Przeglądu, który uważa, że Jałta generalnie rzecz biorąc spełniła jakieś tam zadanie pozytywne, ponieważ Stalin musiał jednak dbać o pewne standardy w tej swojej strefie wpływów i generalnie współpraca z aliantami odstalinizowała Stalina. No ale gdyby Stalin rzeczywiście nie miał żadnych układów z aliantami, to postępowałby w Polsce tak, jak postępował w 1939, tak, gdzie nawet polskich komunistów strzelano od razu. Więc ja w życiu bym Jałty zdradą nie nazwał. Były wymiana terytoriów, prawda, wschód na zachód, Polska raczej została zaopiekowana, tylko że niestety znalazła się w radzieckiej strefie wpływów. Więc ja się nie zgadzam z prezydentem Macronem tutaj, ale rozumiem, czemu on tak mówi. On tak mówi, bo jest Francuzem. Francuzi za Jałtę nie odpowiadają. Anglosasi byli w Jałcie, Francja tam nie była. Gdyby tam był de Gaulle, to bardzo możliwe rzeczywiście de Gaulle by dla nas zrobił więcej, bo de Gaulle chciał zrobić dla nas więcej, ale nie miał takiej mocy przerobowej niestety de Gaulle jak Anglosasi. Także ja rozumiem, to jest po prostu perspektywa francuska, a nie perspektywa zachodnia. Warto na to zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o rok 1939, to Macron miał już trochę inną perspektywę. Może dlatego, że właśnie w 1939 głównym aktorem oprócz Wielkiej Brytanii była Francja, a nie Wielka Brytania i Stany Zjednoczone, a Francja gdzieś z tyłu. Tylko Wielka Brytania i Francja z przodu, a reszta gdzieś tam obok. No i tutaj już mamy trochę inną perspektywę. Po prostu Macron zwalił to na karb, słusznie zresztą, zwalił to na karb niedoróbka, także ostatecznie nas opuścili, jak napisała. Zachód nas ostatecznie opuścił jednak w 1939 roku. No oczywiście jak ktoś siedzi mocno w historii, to wie, że po prostu nie było czasu, żeby pomóc Polsce, ponieważ co miano zrobić, kiedy Polski już nie było? Trzeba się było bronić na zachodzie, no bo Polski już nie było. Tego wschodniego, niemieckiego, polskiego frontu już nie było, więc jak on to sobie... No ale Macron nie wchodzi w takie szczegóły, tylko mówi, że po prostu zbyt wielu polityków na zachodzie, więc także we Francji i w Wielkiej Brytanii, myślało w 1939, że nie ma co kruszyć kopii o wschód, no a potem obudzili się z ręką w nocniku w 1940 roku, jak Trzecia Rzesza wzmocniona najedzeniem się na wschodzie zaatakowała ich w 1940 roku i też podbiła wszystko z wyjątkiem Hiszpanii i Wielkiej Brytanii. No tak, można też tak na to patrzeć, tak, że Zachód mógł coś kombinować w 1939 już. Problem polega na tym, że za bardzo nie mógł. To znaczy mocy przerobowej, zanim Zachód moce przerobowe miał większe niż Trzecia Rzesza, to minęło parę dobrych miesięcy i już jesteśmy w roku 40. Nie? To jest ten problem. Więc nie za bardzo jest to. To byłoby do zrobienia, gdyby Niemcy syciły się Polską 2 lata, a więc właśnie ten czynnik czasu, on jest jakby olany przez Macrona. Ale tak jak mówię, Macron jest politykiem nastawionym na przyszłość i nastawiony na współpracę i to, co on mówił ogólnie, czyli że wtedy za dużo polityków myślało w kategoriach ściśle narodowych i uważało, że to warto, a to nie warto, bo to bardziej narodowe, a to już takie trochę zamglone gdzieś tam daleko, no to jest prawda. Nie było tej świadomości ogólnoeuropejskiej za bardzo. Zresztą dlatego Liga Narodów tak źle działała, nie? Liga Narodów wymyślona przez prezydenta Wilsona ze Stanów Zjednoczonych, do której przekonał Davida Lloyd George'a, premiera Wielkiej Brytanii i premiera Francji, bo wtedy premierzy byli, był system premierowski podobny do brytyjskiego. We Francji też Georges'a Clemenceau przekonał do swoich koncepcji ku wielkiemu niezadowoleniu włoskiego premiera Vittorio Orlando, który chciał po staremu rozebrać Austro-Węgry i połknąć niektóre terytoria i przyłączyć do Włoch na zasadzie prawa zwycięzcy, a tutaj nagle jakieś teorie i się okazało, że po prostu niewiele krajów, ja o tym mówiłem niedawno w tym programie o tym, dlaczego Włochy i Niemcy to nie jest tak do końca, to nie jest tak na 100% Zachód. Na 100% Zachód to jest Francja, Benelux, Skandynawia i Wielka Brytania, natomiast Niemcy i Włochy nie, dlatego że Niemcy i Włochy nie dorosły do Ligi Narodów po prostu wtedy. Nie dorosły do Ligi Narodów, chciały się nachapać, miały takie wrażenie, że się nie nachapały jeszcze i no Włochy zwłaszcza, bo Niemcy to w ogóle był ten troublemaker, prawda, z pierwszej wojny światowej, no i Austro-Węgry też, no i tutaj było to zetknięcie, no i Liga Narodów nie działała dobrze i tak łatwo było wywrócić Włochom, Niemcom, Japończykom i Sowietom też Ligę Narodów, dlatego że za mało było ludzi myślących internacjonalistycznie o pokoju, o stabilizacji i to jest prawda, to co mówi w ogólnym zarysie Macron, że Za mało, zbyt wielu było ludzi, którzy uważali, że jak się czołgi gdzieś tam daleko toczą, to jeszcze można na to jakoś tam machnąć ręką, a jak się tu toczą bliżej, no to jest problem, tylko że to jest połączone i tego nie rozumiano. No i że Trzecia Rzesza wzmocniona na wschodzie staje się też groźniejsza na zachodzie. Nie? To jest prawda, na to też warto zwrócić uwagę i tutaj jest 100% racji. Natomiast w sprawie Jałty to jest to, że on jako Francja nie odpowiada za Jałtę, więc tutaj będzie miał dużo grubsze, prawda? Grubszą krytykę anglosasów. Do tego można też dodać to, że Francuzi, ja o tym mówiłem parę razy ostatnio, w latach 50. był taki generał Pierre Jacquot, niedawno też opowiadałem o nim studentom na Wyższej Szkole Handlu i Usług. I w latach 50. był taki generał Pierre Jacquot, który mówił, że Anglosasi mają tendencję do strategii peryferyjnej zamiast frontowej. Mogą sobie na to pozwolić, ponieważ zarówno Wielka Brytania jest wyspą, jak i Stany Zjednoczone też są właściwie taką wielką kontynentalną wyspą, więc mogą ulec złudzeniu, że można zaatakować, można wybrać miejsce bitwy z takimi Sowietami czy Niemcami. No niestety nie. Nie można wybrać miejsca bitwy, jeżeli się jest Francją lub Polską. I tutaj Francja i Polska ma podobną perspektywę i dlatego taki sojusz ma bardzo głęboki sens, ponieważ nie ma tego wyspowania mentalnościowego anglosaskiego. Także to, że Francja się odcina od tej anglosaskiej mentalności, to jest w tym przypadku zrozumiałe i dobre, bo ta anglosaska mentalność, ona bywa bardzo kłopotliwa. No ale też trzeba pamiętać, że USA i pomogły Wielkiej Brytanii i Związkowi Radzieckiemu doprowadzić wojnę drugą światową do końca. Potem Stalin trochę aliantów oszukał. Ja uważam, że jeżeli ktokolwiek kogokolwiek zdradził w II wojnie światowej, to Stalin zdradził aliantów zachodnich, ale mimo że ich zdradził i mimo że nie było tych demokratycznych wyborów ani w Polsce, ani w Węgrzech, ani w Czechosłowacji i że Mikołajczyk ledwo uszedł z życiem i musiał wrócić do Londynu, to mimo to zgadzam się z tym dziennikarzem z Przeglądu, niestety nie pamiętam nazwiska, że Jałta nie była zdradą, bo sama rzeczywistość, że Stalin tak bardzo zależał od Zachodu, powodowała, że Stalin musiał łagodnieć, traktować Polaków łagodniej i nawet po tym, jak się oficjalnie zaczęła zimna wojna, czyli blokada Berlina, 48 rok, 49 rok, powstanie NATO, to i tak Stalin nie robił z Polaków coś, nie robił takich paskudnych rzeczy, jakie robili Sowieci w 39, jak weszli jako wspólnicy Niemców. Więc generalnie tutaj jest inna trochę perspektywa. Macron mówił też dużo o tym, że rola Polski w Europie jest większa niż kiedyś. No tutaj chyba nikt nie ma wątpliwości, że tak jest. Natomiast cenił sobie współpracę z Donaldem Tuskiem i ceni sobie współpracę z Starmerem, Merzem i Zełenskim i w tej całej sprawie. I to jest oczywiście bardzo dobrze. Natomiast no, problem polega na tym, że Polsce się zdarza zapomnieć, że nie jest mocarstwem, bo Polska mocarstwem nie jest. Tak samo jak nie jest mocarstwem Ukraina, mimo że w tej chwili ma największą armię w Europie, nie licząc rosyjskiej. No bo ma największą armię w Europie już od dawna ma Rosja i Ukraina w Europie, tak? No Rosja to właściwie zawsze miała największą armię w Europie, w XIX wieku też. Natomiast druga jest Ukraina. No ale to nie znaczy, że Ukraina jest mocarstwem, bo nie jest. Także to jest, oczywiście jest dwóch partnerów wschodnich i trzy mocarstwa zachodnie, zwłaszcza na Niemcy się można zastanawiać, bo oni tak długo zaniedbali swoją armię, że trudno się, no ale potęga ich ekonomii może to trochę wyrównuje. Mamy więc taki dialog trzech mocarstw zachodnich i dwóch partnerów słowiańskich, którzy też są potężniejsi niż kiedyś, ponieważ jedni prowadzą ogromną wojnę, która nie tylko niszczy, ale też wspomaga jakiś know-how, a drudzy stanowią ten hub, czyli my, Polacy. No i w związku z tym oczywiście warto mówić o tej współpracy i powiedział Macron, że Donald Tusk bardzo Polskę wzmocnił. To jest prawda oczywiście, już sama renoma Tuska i to, że międzynarodowe europejskie elity mu ufają, to już wzmacnia Polskę. No i Macron powiedział, że chce też tego samego dla Francji, czyli że Francja też będzie silniejsza niż do tej pory. No tak, bo widać, że jest ambicja Francji, zresztą nie od dziś, żeby robić tą obronę Europy przed wrogim światem i pomagać innym też koordynować te wysiłki. Więc Macron po prostu odpowiedział jak polityk, na zachodni polityk, więc nie wciskał kitów, tylko raczej kładł nacisk na to, co łączy, a nie co nie dzieli. Bo polski polityk to jest wciskający kit polityk, natomiast polityk zachodni, coś nawet zdarza Donaldowi Tuskowi, jak głupoty gadał o Chrobrym albo o Katalończykach, natomiast i o Madrycie. Natomiast polityk zachodni nie będzie wciskał kitów, tylko będzie kładł nacisk na to, co łączy, a nie co nie dzieli. No więc to tak jak właśnie był ten wywiad. Generalnie całkiem fajny. Natomiast no, można oczywiście w szczegółach by można podłubać, to by było bardziej tak po polsku i bardziej po historycznemu, no ale w sumie po co? Nie? Także tyle. No to jest to, co tutaj to widzę.
Gdyby do władzy doszła Marine Le Pen, to rzeczywiście mogłaby ta perspektywa czysto francuska, nie ta międzynarodowa, natowsko-unijna mieć górę i to byłoby dla nas gorsze, tak? Ale nie sądzę, żeby to bardzo pogorszyło relacje, dlatego że Marine Le Pen sama się jednak trzyma od Rosji. No co jest? O, tak, to jest plus oczywiście, tak, bardzo dobrze. Nie wiem, czemu tak było. Tak, trochę zacinało, ale już chyba jest dobrze. Nie wiem, dlaczego tak było. Nie sądzę, żeby to miało jakieś znaczenie. Tak, w Warsie był, no może. Mhm. Kolejna rzecz to jest jeszcze jedna rzecz, o której Macron mówił. On mówił o tym, że Francja nie chce tworzyć alternatywnego sojuszu wojskowego zamiast NATO, tylko uzupełniać NATO. No tak generalnie zawsze to było. Była kiedyś taka organizacja, która się nazywała Western European Union, Unia Zachodnioeuropejska. Ona została stworzona w 70. latach, jak de Gaulle już zdążył kilka lat wcześniej wyprowadzić Francję z NATO, ponieważ się pokłócono o tą strategię frontową i tą peryferyjną, co wam mówiłem. I Amerykanie mają często takie podejście, że Francuzi to nie wiadomo, o co im chodzi, a oni w sumie mają rację, tak, żeby strategia była bardziej kontynentalna. I to spowodowało, że Francuzi wyszli z NATO i wrócili do NATO dopiero za Chiraca, a w pełni to dopiero za Sarkoziego. Ale jak powstała, więc w latach 1966 chyba Francja wychodzi z NATO, więc w 1970 powstaje Unia Zachodnioeuropejska, tak już na serio, tam były projekty wcześniej, ale tak na serio, czyli obok EWG powstała organizacja obronna i ta organizacja obronna, ona jest podłączona do Unii Europejskiej, której dała nazwę w ogóle. Tak? Unia Europejska jest połączeniem EWG, czyli EEC i WEU, czyli Western European Union. I to zawsze było uzupełnienie NATO, a nie coś przeciwko NATO. Tak? Bo ponieważ Francuzi nie dogadali z Anglosasami, to trzeba było ich też ująć w jakieś inne coś. Więc EWG był łącznikiem między Francuzami a Amerykanami. I to wystarczy. I to o to chodziło. Więc to zawsze są uzupełniające. Tak? Oczywiście są kraje bardziej unijne i są bardziej kraje natowskie. My do niedawna byliśmy krajem bardziej natowskim, ale Trump przez swoją Januszeks i taką małostkowość spowodował, że chyba staniemy się bardziej unijni. Trzymajcie się i powodzonka. Bonne chance.